Co? Dam wam rozrywkę! Wi? <laughs> To się nazywa zabawny zbieg okoliczności.
Widzę, że jesteś w swoim żywiole.
A wiesz, lubię dawać ludziom rozrywkę. Można powiedzieć, że mam w sobie coś z klauna.
No, ciebie też trzeba trzymać z dala od dzieci.
<laughs> Dobrze powiedziane.
To z tobą mam się bić?
To zależy.
Od czego?
Czy chcesz dostać wpierdol? Jeśli tak, wykładaj kasę i jedziemy z tym koksem.
A co z twoim granatem?
A co ma być? Jest tam, gdzie zawsze.
A, i co się stanie, jak w niego uderzę?
Głupie pytanie. Zrobi to, co robią granaty, więc wiesz, dobrze to przemyśl.
Jak już się bić, to za poważne pieniądze. Podbijam stawkę.
<laughs> Oho, widzę, że nie jesteś w nastroju na żarty. Niech będzie. Dorzucę kasę. Zapraszam, za mną.
Gotowi? Możemy zaczynać?
Aha, nie ma co przeciągać.
Niech wygra najlepszy.
O kurwa! O kurwa! O kurwa!
Ożeż ja pierdolę.
Y, y, wy- wygrywa V! Przy, przez nokaut techniczny. Twoje pieniądze. Masz i zabieraj się stąd. Twoje pieniądze. Masz i zabieraj się stąd.
Dzięki. Ej, słuchaj, nie ja mu przyczepiłem ten granat do twarzy, okej?
Po prostu stąd spadaj, dobra?